Ja mam takie pytanie. Tutaj rozmawiamy z panią wójt gminy Jemielno. Jak pani się odnosi do dzisiejszego spotkania, które odbyło się tutaj w tej świetlicy?
Miało być to spotkanie merytoryczne, aby inwestor mógł przedstawić mieszkańcom całą swoją inwestycję. Ja nie jestem osobą, która jest w stanie przedstawić tą inwestycję, ponieważ nie jest to moja inwestycja. Ja muszę postępować zgodnie z procedurami, dlatego zrobiłam dzisiaj to spotkanie. Chciałam, żeby mieszkańcy mieli możliwość zadania pytań. Niestety na to nie pozwolili.
A jakie jest pani yy, takie odczucie? Czy jest pani za tą inwestycją, czy nie?
Proszę pana, nie będziemy rozmawiać o moich odczuciach.
No mi chodzi tutaj, żeby podjąć jakąś decyzję, czy coś. Jaka by była pani decyzja na dzień dzisiejszy?
Nie mogę odpowiadać na to, jaka by była na dzień dzisiejszy, bo dzisiaj decyzji nie podejmujemy. Decyzję mogę podjąć dopiero w takim momencie, kiedy będziemy mieli wszystkie informacje. Na dzień dzisiejszy nie mamy absolutnie żadnej informacji, bo raport, który jest złożony, dla mnie dzisiaj nie jest dokumentem strategicznym, ponieważ jest w opinii różnych instytucji. Jak Państwo wiecie, urząd musi postępować zgodnie z prawem, zgodnie z kodeksem postępowania administracyjnego. Co więcej, może Pan również dzisiaj do mnie złożyć wniosek, może dziś już nie, bo o dwudziestej się nie da do urzędu złożyć wniosku, ale w godzinach pracy urzędu może Pan złożyć wniosek o budowę elektrowni atomowej i ja również muszę wszcząć postępowanie i również muszę procedować zgodnie z przepisami prawa, bo jak Pan wie, żyjemy w państwie prawa i ja muszę przestrzegać przepisów prawa. Dla mnie opinia mieszkańców jest bardzo ważna i tak stoję z mieszkańcami, tak jak powiedziałam to i dzisiaj na spotkaniu, i powiedziałam to na sesji, natomiast y, spotkanie ma być merytorycznym spotkaniem, żeby móc zadać, zapytać. Sama miałam dzisiaj ogrom pytań do inwestora, bo też mam tylko raport. Nie mogłam ich dzisiaj zadać. Sam pan w tym uczestniczył. Nie miałam możliwości zapytania, dopytania, a to jest naprawdę ważne, żeby rozmawiać.
Dobrze, dziękuję ślicznie pani za rozmowę. Do widzenia.
To jest najlepsze radio w polskim internecie. Słuchaj nas non-stop.
Słuchaj nas dwadzieścia cztery godziny na dobę.